Pani Maria Stachowiak-Różecka, z wykształcenia pedagog.
Mirosława. Mirosława.
Natomiast
Napiszecie dobrze moje imię i nazwisko, bardzo proszę.
Tak, tak.
więc nie tylko pedagog, aktywny działacz gospodarczy, od bardzo wielu lat wraz ze swoim mężem prowadzi działalność gospodarczą. Jest to właściwie małe przedsiębiorstwo, które się zajmuje produkcją filmów historycznych i dokumentalnych. Jest to znakomita okazja, żeby podkreślić swój patriotyzm, który w naszych szeregach jest najważniejszy. Oprócz, oprócz tego, co powiedziałem, Mira jest wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej Wrocławia, pracuje w komisjach budżetu, kultury i edukacji. W Prawie i Sprawiedliwości jest od dwa tysiące drugiego roku. Aktualnie członek Zarządu Okręgowego i Zarządu Miejskiego. Wyróżniają ją również inicjatywy. Jest autorką wielu projektów samorządowych zrealizowanych we Wrocławiu, między innymi akcja S M S do rodzica, książka w szkole czy elektroniczny dzienniczek. Rodzina to jeden mąż i jedno dziecko, ale to jest początek.